Chciałbym Państwu opowiedzieć o STXBP1 i SYNGAP1, o genach związanych z synaptopatiach. Chciałem pokazać, dlaczego synaptopatie, w ogóle powstała taka jednostka chorobowa, jak ważne jest jednoczenie się w stowarzyszeniach. Jestem związany ze Stowarzyszeniem Rodzin STXBP1. Jestem tam członkiem zarządu. No a prywatnie jestem ojcem Antosia, 6-letniego chorego na jednostkę chorobową STXBP1. Czym są w ogóle synaptopatie? Nie wiem, czy spotkaliście się z takim określeniem. Synaptopatie są grupą chorób neurologicznych, które są związane z funkcjonowaniem przekaźnictwa między neuronami, z nieprawidłowego funkcjonowania, o, dziękuję. Z nieprawidłowego funkcjonowania synaps, czyli połączeń między neuronami. Pierwszy raz spotkaliśmy się z tym określeniem w 2023 roku na WUM-ie u profesor Szymańskiej. Wzięła, jednocześnie nas trochę zaskoczyła, bo przyszliśmy tam jako STXBP1, dowiedzieliśmy się, że są jeszcze takie geny jak SYNGAP1, jak SLC6A1, jak TBC1D24, jak grupa chorób GABA, jak DNM1 i one są wszystkie związane jako synaptopatie. Czym są w ogóle te synaptopatie? Na czym to polega ta jednostka chorobowa? Ja sobie to tak tłumaczę jako osoba, no, niemedyczna. Jest to biblioteka. Przychodzi osoba po książkę i biblioteka ma na celu przekazanie odpowiedniej książki, którą prosi osoba, no, przychodząca tam. I co to się dzieje teraz w tych synaptopatiach? Albo mamy porozwalane książki, są uszkodzone one, albo książki są nieodpowiednie do tego, które wymaga klient. SYNGAP1 koduje białko, które jest kluczowe w regulacji synaps, w przekazywaniu neuroprzekaźników. Ta jednostka, ta mutacja w tym genie powoduje, że synapsy są zbyt aktywne. A co to znaczy zbyt aktywne? Nie wiedzą, co robią. Bibliotekarz zasypuje klienta książkami, on nie wie, co z nimi ma zrobić, odrzuca je. Powoduje to, że chory jest też straszliwie pobudzony, nie wie, co ma zrobić. Takim przykładem jest na przykład, znam Radka. Radek ma 7 lat, śpi 4 godziny dziennie, dzień w dzień, od początku swojego życia.
Oddziałuje to na całą rodzinę oczywiście. Nie jest w stanie się uczyć, ogarnąć informacji, które potrzebuje. Tutaj po lewej stronie tak wyglądają neurony u zdrowych osób. U chorych na SYNGAP, tutaj widzicie, wszystko świeci. To jest tak, jakby ktoś, no, motywem przewodnim dzisiejszego wykładu będzie książka, to jakby ktoś próbował czytać książki na koncercie metalowym. No nie da się, nic z tego nie da się zrozumieć. STXBP1 jest związany bezpośrednio z takim kompleksem SNARE. On jest takim drukarzem, co te książki składa. Mają po kolei być rozdziały umieszczone, mają być poskładane według jakiegoś spisu treści, a STXBP1 nie oddziałuje w tym kompleksie SNARE, ale go spina. Jest taką okładką, która bierze i neuroprzekaźnik utrzymuje w ryzach. Jeśli tutaj mamy niefunkcjonujące te białko, niestety powoduje to, <clears throat> że informacje albo trafiają niekompletne, albo są źle poukładane, albo w ogóle nie trafiają do miejsca, gdzie mają dotrzeć, do drugiej synapsy. Czym się to objawia? W systemie Orphan jesteśmy opisani jako encefalopatia padaczkowa i rozwojowa. I tak jak to brzmi, tak też to wygląda. Wiele naszych dzieci, no w sumie wszystkie, co znamy, które są zdiagnozowane, mają opóźnienia neurorozwojowe, cierpią na padaczkę. 70% dzieci jest chorych na padaczkę. I po co nam te stowarzyszenia? Bardzo ładnie to pokazuje się w liczbach, bo jest nas w STXBP1 jest nas 35, w SYNGAP-ie 45, a powinno nas być według zachorowalności 5-6 razy więcej. No bo tak jak ten opis przedstawiał, co jest jednostką chorobową, jak wyglądają objawy choroby, wiele dzieci można wtykać w te akurat geny. Tylko no, ile ludzi się bada, ile ludzi wykonuje tego WES-a, ile ludzi ma dokładny wynik. No, przedstawiają to właśnie te liczby. W stowarzyszeniach pracujemy nad świadomością przede wszystkim o naszych jednostkach chorobowych. Rok temu udało się nam zorganizować zjazd synaptopatii i zespołu Kleefstra. Prowodyrem tego przedsięwzięcia był pan Robert Śmigiel z Wrocławia. Zaprosił nas do tego wydarzenia. Udało się nam zebrać 50% osób z jednostkami chorobowymi i to pokazało lekarzom, jaki jest przestrzał objawów u wszystkich dzieci. Mimo że są zebrane w jednej grupie, to różnorakość ich objawów, ich stopnia rozwoju, ich zachowań, no, pokazuje wielką różnorodność. Bierzemy, organizujemy też ogólnokrajowe zjazdy, które pomagają nam wymieniać się informacjami. Organizujemy często z lekarzami, ciężko nam wybrać, w jakim miejscu mamy mieć dany zjazd, ponieważ no, wiele dzieci jest też na wózkach inwalidzkich, wiele dzieci ma problemy z chodzeniem. Jedna z większych przedsięwzięć, które podjęliśmy rok temu, była walka o lek. Na nasze jednostki chorobowe niestety nie mamy żadnego leczenia. Wiele dzieci już przeszło przez wszystkie leki przeciwpadaczkowe, no ale to jest tylko zapobiegawczo, nawet nie zapobiegawczo, to jest objawowo leczenie, które no, nie daje rzeczywistego efektu i stałego. Próbowaliśmy walczyć o lek, który się nazywa Ravicti. Jest to fenylomaślan glicerolu. Bardzo drogi lek, bo na jedną osobę na dzień to jest 800 zł na stosowanie, ale są wyniki badań z USA, gdzie pokazuje, że 50% dzieci zaczyna funkcjonować normalnie. Jest to terapia szaperonowa. Bierze i przywraca częściowo funkcjonalność białka. Niestety, ale tutaj się rozbijamy o biurokrację. Niestety, bo już 2 lata bierzemy i walczymy o ten lek. 3-4 miesiące temu udało nam się złożyć pierwsze wnioski o RDTL. Nie mamy jeszcze odpowiedzi na to, nie mamy jeszcze zgody ministerstwa o import docelowy, no ale się nie poddajemy. Mamy jeszcze w zanadrzu SYNGAP1 ma terapię ASO w USA. Zaczynają się odbywać pierwsze próby kliniczne, a u nas próby kliniczne w STXBP1 zaczęły się już w kierunku terapii genowych. Niestety trochę nam podcięło skrzydła informacja. W tym tygodniu pierwsza osoba zmarła niestety po terapii genowej. Nie wiadomo jeszcze czemu, dlatego jesteśmy jeszcze pełni optymizmu, że uda się coś z tego wyciągnąć dobrego dla nas wszystkich. Udało nam się też, oczywiście po połączeniu w grupę stowarzyszeniową, zacząć badania historii naturalnej na WUM i w Instytucie Matki Polki w Łodzi. Jest to na tyle istotne, że mamy w końcu Obraz tych dzieci, który zostaje przedstawiony lekarzom. Wcześniej lekarze nie za bardzo wiedzieli, czym są nasze geny, czym są synaptopatie. Powoli sam mogę z własnego doświadczenia powiedzieć, że lekarze zaczynają kojarzyć nas. Jest to już, no, wielkim plusem, jak wcześniej nikt nie rozpoznawał nas. Tak jak wcześniej przedstawiałem, tam mieliśmy 35 osób z STXBP1, 45 SYNGAP-u. Ale jest nas chorych więcej. 3-4 razy, już o tym wiemy, bo chorują nie same dzieci, tylko chorują całe rodziny. Ten przystojniak to jest Antoś, 6 lat, to jest mój synek. Antoś od 3 lat nie może spać bez napadów. Ma wszystkie napady w nocy, w czasie snu. Niestety też nie śpimy przez to. Śpimy wszyscy <laughs> razem, żeby wiedzieć, kiedy jest ten napad, żeby mu pomóc. Jak to się w ogóle zaczęło? Antoś miał niecały roczek w momencie, gdy zaczęła mu główka uciekać podczas jedzenia. W ciągu 2 dób przeszło to w 200 napadów na dobę. Trafiliśmy do szpitala w Chorzowie. No i cudem dostaliśmy Sabril. Zaczęło działać. Mówimy: fantastycznie, działa, padaczki już nie ma. Dziecko się rozwija, mówi, chodzi. Po 2 latach otrzymaliśmy informację, no, że można schodzić z leku. W międzyczasie okazało się, no, Antoś będzie miał potomka, brata. Urodził się Kaziu, cały zdrowy. Zeszliśmy całkiem z leku i w tym momencie w ciągu 2 miesięcy padaczka wróciła. Padaczka wróciła, trafiliśmy na oddział, dostaliśmy jeden lek, nie działa, drugi lek, nie działa, trzeci lek, nie działa. W tym momencie jesteśmy na 4 lekach, przeszliśmy przez 15 leków i dalej mamy napady padaczkowe. Każdego dnia, w sumie każdej nocy. W roku, w którym wróciły napady padaczkowe, no szukaliśmy informacji, bo wszyscy mówili: padaczka lekooporna, tak już zostanie. Wtedy trafiliśmy cudem na profesora Antoniego Pyrkosza, który wczoraj tutaj prelegował. Przyjął nas o 22 w Śląskim Centrum Zdrowia Dziecka w Katowicach.
No, w dniu moich urodzin najlepszy prezent, jaki mógł być. I powiedział nam o WES-ie. Nigdy wcześniej nie słyszeliśmy o żadnym WES-ie, o żadnych diagnostykach genetycznych. Połączył nas z profesorem Płoskim. Profesor Płoski zlecił od razu badanie, zrobiliśmy je w trybie ekspres, trwało to 4 tygodnie. Dostaliśmy wynik. I czy po wyniku coś się zmieniło w leczeniu? Nie, ale trafiliśmy do grupy w końcu, w której możemy żyć razem, pracować, no i walczyć o przyszłość dla naszych dzieci. Czego się obawiam? No, że ten mały człowiek, brat od Antosia, kiedyś zacznie pytać, co jest z bratem. No i obawiam się jeszcze, bo Antoś chodzi i mówi, co jest cudem, bo nie mamy za dużo takich dzieci. Ale obawiam się, że przestanie mówić. Tutaj mamy Elizę. Eliza ma 10 lat i na swój wiek, no, jest dużą dziewczynką. Eliza jest coraz silniejsza, ale jej mama jest coraz słabsza. Każde wyjście nawet na zakupy jest zagrożeniem, bo może wpaść pod samochód, pociągnąć jeszcze za sobą mamę. Emilia. Jej mama marzy, żeby przesypiała całe noce. No bo noce nie są u nas zbyt kolorowe. Emilia nie mówi, chodzi ze wsparciem swojej mamy. Tutaj Zuzia, 7 lat. Jej mama chciałaby wiedzieć, co ją na co dzień boli i dlaczego płacze. Niestety nie może mu tego powiedzieć. Antek, 7 lat. Rodzice by chcieli, żeby te uśmiechnięte usta mówiły mama. Mateusz, 18 lat. Dorosły chłopak uśmiechnięty. Na co dzień nikt by nie powiedział, że jest chory. Jak wiele naszych dzieci. Rodzice marzą, żeby opowiedział, jak się ma, co czuje, co przez te wszystkie lata myślał. Julka, 7 lat. Rodzice są cały czas w gotowości, bo no, w każdym momencie może być napad. Cały czas wszyscy są czujni, nikt nie może wypuścić jej z oczu. Nie można ustalać sobie dnia według siebie, tylko wszystko trzeba ustalać według dzieci. Radek, 5 lat, o którym już mówiłem, jest związany z syngapem. To on śpi po 4 godziny. Chroniczny brak snu, napady padaczkowe w każdym momencie. Syngap jest związany z takimi napadami często związanymi z gałkami ocznymi, że oczy uciekają na momencik. Ma starszego brata, który jest cały czas w cieniu brata, bo rodzice cały czas muszą tulić Radka. Rodzice muszą cały czas być przy Radku, bo Radek potrzebuje pomocy, a Czarek patrzy z boku.
Wszyscy chorują, cała rodzina. W małżeństwie nie jest za wesoło. Przecież chyba wiecie to na własnych przykładach. Jeszcze kończąc, jak wspominałem, jestem inżynierem. Tydzień temu byłem na targach obronności w Kielcach. Fantastyczne rzeczy tam się działy, mają fantastyczny przemysł, super maszyny budują. Byłem tam na targach i przychodzi sobie taki dziadek i rozmawia przez telefon z swoją prawdopodobnie żoną. Mówi: wiesz, wszystko super, tylko to jest wszystko po to, żeby zabić drugiego człowieka. No ja w tym momencie pomyślałem, no tyle miliardów tutaj jest na tych targach, a nie ma pieniędzy, żeby pomóc mojemu Antosiowi. Dziękuję bardzo. Dziękuję fundacji za zaproszenie.